No, dotarliśmy do Jantara. Jest godzina za 15 szósta. Tak? Za 15 szósta. Zobaczcie, ile ludzi. Nikogo nie ma. Ciekawe, jak to morze wygląda. Ja to już nie pamiętam. Ale pewnie fajne. Idziemy oblukać. Podejrzewam, że spoko. Ciekawe, ile ludzi na plaży. Dobre pytanie. Kebab można zjeść, ale jeszcze nie o tej godzinie. Tam Audi. Proszę bardzo, 4 pierścienie robią wrażenie. O, tak to wygląda. Idziemy sobie na plażę. Taki wypad zrobiliśmy z małżonką. Jak to się mówi, bez dzieci. Dzieci zostały w domu. Daliśmy im łuki, noże, niech polują, niech się uczą. Nie no, żart, tak na serio to zaopiekowała się siostra mojej żonki dziewczynami, a my sobie pojechaliśmy. Znaczy już nie jedziemy, już dojechaliśmy właściwie. Wyruszyliśmy pierwsza 25, 4 godziny podróż z 15-minutową przerwą, czyli o, proszę Państwa, co my tu mamy? Morze Bałtyckie.
Jak to się
Idziemy poszukać bursztynów.
zrzuca?
O nie, już ktoś przyszedł.
No jest.
Już kółko golone. Albo ktoś spał na plaży. Ja wiem, zobaczymy. Znaczy nie będziemy pytać, nie nasza sprawa raczej. Ale już ktoś jest w tej godzinie. No i tyle. Jak to wygląda, tu wydmy. Takie o klocki, żeby piach się nie sypał i tak się sypie. Ale trochę osłaniają. O, kutry rybackie. Wschód słońca nad morzem. Chcecie zobaczyć? No nie, nie zobaczycie, bo już słońce wzeszło. Za późno jesteśmy. Ale i tak jest pięknie, nie? Co wy na to? Nie jest pięknie? Niepotrzebnie tylko gadam, bo zaburzam ten cały romantyczny nastrój. Ale ładnie jest.
W namiocie? No, na plaży sobie ktoś spał w namiocie, widzicie? To zaraz zbliżę. Spróbuję to zbliżyć. Widzicie? Ktoś się tam normalnie kinął. Zwijaja. Statki pływają. Tutaj można sobie kupić jakieś chipsy. Nie o tej godzinie oczywiście. No jest fajnie. Dobra, ja na razie kończę nagrywanko. Mewy sobie chodzą, o proszę bardzo. Wcinają to, co wczoraj turyści pozostawiali. Jakieś okruszki czy tam chipsy może, nie wiem. Tam jakieś statki w oddali. Pięknie. Jest przecudownie. Pogoda ładna. Dzisiaj ma być 27 stopni w dzień. Według prognoz. Według synoptyków. No i tyle. Idziemy dalej. Zachwycamy się tym pięknym widokiem. Proszę bardzo. Jak z pocztówki. Można powiedzieć. O, tak będzie, jak z pocztówki. Nieźle, co? Przyszliśmy poszukać bursztynów. Na razie nie widać, ale posłuchajcie, jak pięknie szumi to morze. Nasze bałtyckie. Nieźle, co?
8 godzin kurwa idę grzeje, idę kurwa
Fajnie, co?
No dobra, wiem, że to niewielkie te bursztyny, ale patrzcie, coś tam znalazłem. Parę sztuk. Parę sztuk tu leżało. Także nie jest może rekord świata, ale coś tam jest fajnego. Także tak, idziemy dalej. No jakby co, to tu jest kupę bursztynów, tylko takich maleńkich. Nie chcę mi się ich zbierać, ale wam pokażę zaraz. Może będzie widać. Ciężko powiedzieć. Widzicie? Tu, tu, tu. Pełno tego, tylko tyle, że ich malutkich to mi się nie chce zbierać. No i tu dobre, żaba przyszła się opalać nad morzem żaba. Serio. Zaraz wam pokażę. Widzicie? Widzicie to? Niezłe jaja, co? No i morska żaba se poszła popływać w morzu. Zobaczcie. Niezłe jaja, co? Pokicała, pokicała i popłynęła. Niezłe jaja. No, powiem wam, łazimy sobie tu z pół godzinki, a żaba wciąż pływa. Spodobało jej się to. No, żaba to jest wodne stworzenie. Ona to lubi. Zaraz się wyjdzie na chwilę poopalać pewnie. O, wyszła się poopalać trochę. Zobaczcie. Teraz znowu popływa. Ona lubi to morze. Polskie, bałtyckie, nie? Niezłe jaja. Mamy kutry. Jan 16, Jan 17. To znaczy zarejestrowany w Jantarze. Kuter rybacki wygląda tak. Jakby ktoś nie wiedział. Świeża flądra. Proszę nie wchodzić na pokład. Na łódź. Dziękuję.
Tam jakieś linki. Kajuta kapitana. Płynie i się reklamuje od razu. I wolno ma chatę jakby co. Macie telefon, możecie sobie dzwonić. Fortex, już ktoś mu tutaj naśmiecił. Ale nic to. Bywa i tak. Widoki fajne. Jest jeszcze rano. No tam ze Stegny nawet ktoś przypłynął. Musiało chyba wiać i nie dopłynął do swojej macierzystej plaży. Zresztą nie wnikam, nie wiem. Po prostu przypłynął już. Takie widoki. Takie proszę. Bardzo eleganckie. No to jest śruba napędowa. Napędowa ster. Napędza tą łódź i łódź płynie. No, widoki wciąż piękne. Tam jakaś kobitka zbiera bursztyny. Łódź do cumowania tych łodzi rybackich. No i tyle. No i co tu ciekawego więcej? Jest fajnie, nie? Nie wiem zresztą, co wy myślicie, ale mi się podoba. Także tak. Jeszcze selfie z łódką. Tyle. No my na chwilę sobie idziemy z plaży, ale zrobię wam tu przebitkę. Zobaczcie, jak ładnie. Tutaj są bary. Coś tam można sobie zjeść. No jeszcze nie o tej godzinie, bo jest jeszcze rano. Ale ładny widok, co? Wygląda to przepięknie. Nawet bym powiedział, a tu można sobie boksera pograć, rekord pobić. Wygląda ładnie. Wiecie co, miałem wziąć busa i przyjechać na kemping do Jantaru, ale zobaczcie, przed 8 jest i taka kolejka. Więc tam podejrzewam spore tłumy dzisiaj. To może dobrze, że bo my wzięliśmy osobówką, przyjechaliśmy. O 8 otwierają recepcję jakby co, więc gdybyście chcieli tu przyjechać na kemping, to przed 8 będzie kolejka przeważnie. Znaczy nie wiem, ale dzisiaj jest, nie? Także tak. No. Dobra, zbliżamy się do plaży w Mikoszewie. Pojechaliśmy sobie do Mikoszewa, bo tu najmniej ludzi, a dzisiaj to takie dzikie tłumy. Bo to długi weekend się zaczyna, to zaczęli zjeżdżać. No i co, wzięliśmy sobie taki namiot plażowy. Będziemy się plażować. Zaraz wam pokażę tą plażę. Pewnie byliście. Pewnie nie, nie wiem. Zależy jak to co tam No, po prostu był albo nie był. Zobaczcie, jaka to długaśna plaża. Tu się kurde idzie, idzie. 500 metrów do plaży i ze 200 metrów przez plażę. No może przesadzam, ale ogólnie to jak jechaliśmy, to wszystkie samochody waliły tam na Stegnę, Sztutowo, Krynicę, czyli w prawo, a my pojechaliśmy sobie tu. No ale z tego może już nie będę nagrywał więcej głupot, ale pokażę wam tylko plażę. Zobaczcie. Ogromniasta. Długaśna jak nie wiem co. Tutaj w ogóle do Mikoszewa, jakbyście chcieli przyjechać na bursztyny na morze, to przeważnie tutaj w Mikoszewie wszyscy jeżdżą. Tam Wisła wypływa w oddali. No i to jest pierwsza miejscowość za dopływem Wisły. No, tak. Tyle. Dobra, kończę, bo jakaś kobieta się na mnie gapi. Nara, cześć. No i patrzcie, to rodzice krzyczą na przykład Antek nie noś piechu. A jak on ma nie nosić? Jak to cała plaża piachu. Bez kitu. Dobra, jeszcze przyjechaliśmy zobaczyć przekop Mierzei, bo skończyli już tą niesamowitą inwestycję. No i kurde, rzeczywiście, ostatnio tu byliśmy 2 lata temu, to jeszcze robili. Ale powiem wam, że teraz to wygląda całkiem, całkiem spoko luz. Czekaj, tu my, gdzie my jedziemy w ogóle? W prawo, w lewo. W prawo, w lewo i na drzewo. Pojedziemy w lewo, dobra. Tu się chyba mosty obracają. No, kurde, bombastycznie. Skończone. Możemy wejść? O, to idziemy. Dobra, jesteśmy na wycieczce, to sobie odwiedzimy. No i dobra, stwierdziliśmy, że się zatrzymamy zobaczyć. Wygląda to tak. Przekop Mierzei Wiślanej. Tam jest Mierzeja Wiślana. Tu jest most, który się otwiera. Tu jest szlaban na wodę. Nie wiem, jak to się mówi. Śluza. Tam jest następny most, który się otwiera. Tam jest Morze Bałtyckie. Kapitanat Portu Nowy Świat. Niezłe jaja. No, tak to wygląda. Idziemy się przejść, zobaczymy.
No tutaj nawet jest koło ratunkowe na tym przekopie, że jak jakiś marynarz będzie nie mógł wytrzymać, no to wtedy będzie mógł się uratować. Po prostu. Na przykład. Bo różnie może być. Takie zabezpieczenie. No i dobra, tutaj wejście na plażę w Sztutowie. Całkiem niezła infrastruktura, to znaczy dużo barów, jakichś tam atrakcji i tyle. Na plażę zaraz dojdziemy. Zobaczymy. No i dobra, tak to plaża wygląda w Sztutowie. Zobaczcie, jaka krótka w porównaniu z Mikoszewem. Tutaj się wychodzi na plażę, już jest morze właściwie. No, też są jakieś budki, gofry, lody, napoje. Przyszliśmy na zachód słońca, poczekamy, jak będzie zachodzić. Wschodziło z tamtej strony, zachodzi z tamtej. Wschodzi na wschodzie, zachodzi na zachodzie. Tak myślę. Głupie to, co? Bez sensu. No dobra, ale widok ładny. Nie ma co mówić. No i dobra, słońce jeszcze nie zaszło, ale skryło się za chmurami. Czekamy cierpliwie. Zobaczymy. Będzie git. To była głupia mina, czekajcie. Teraz trochę lepiej, no ale <clears throat> widok i tak jest niesamowity, co? To jest plaża. To jest plaża w Sztutowie. Czekamy cierpliwie. Może będzie dobrze akurat. Dobra, jeszcze nie ma zachodu, ale i tak jest ładnie. Zobaczcie na to. No i dobra, mamy to. Zachód słońca nad morzem. Patrzcie zresztą sobie sami, jak to ładnie wygląda.
Patrz, jaka fajna łuna jest. Widzisz?